Patrzę na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi.
Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Zagramy dzisiaj w Dziki Gon. To jest trzecia wersja odsłony Wiedźmina. Dodatkowo mam zainstalowany dodatek Serce z Kamienia oraz Krew i Wino. Jest promocja na Steamie, tak jak i na Epic Games. Zniżka osiemdziesięcioprocentowa, więc skusiłem się na grę, bo po takiej cenie to stwierdziłem, że warto zagrać w grę, która miała bardzo dużo pozytywnych ocen i też przyznawanych nagród. Są pewne niuanse, które trochę mi się nie podobają w Wiedźminie, ale dopiero gram niecałe piętnaście godzin może w tą grę, więc zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Grę opłaciło mi się kupić, bo kosztowała trzydzieści złotych, no powiedzmy. Wiemy, że to jest trzecia wersja odsłony Wiedźmina. Trochę ta fabuła w grze nie jest wytłumaczona, jak to wyglądało na początku. Po prostu znajdujemy się w pewnym miejscu i zaczynamy grę. Troszkę jest nakreśleń w ciągu rozgrywki, ale to za mało, żeby wiedzieć co i jak i z czym się je, więc warto obejrzeć na przykład serial na Netflixie, przynajmniej ten sezon pierwszy, albo zagrać wcześniejsze wersje Wiedźmina, ale niestety no dla mnie to raczej odpada ze względu na już archaiczną dosyć grafikę. Ta część druga jeszcze może by mi podeszła, ale raczej nie będę przegrywać tych poprzednich wersji Wiedźmina, więc jedynie co, to mogę się zadowolić tą odsłoną, która jest obecnie. No i proszę bardzo, mamy tutaj utopielców, czyli pewnego rodzaju wrogów. Także użyję sobie alchemicznych środków, akurat olej przeciw trupojadom, żeby lepiej się rozgromić z tymi potworami, co na mnie tutaj czekają. Zaraz zobaczycie, jak wygląda sama walka, ale jak już jestem tutaj w oknie, to od razu powiem, że mamy do dyspozycji różnego rodzaju sposoby tworzenia przedmiotów, czyli tak zwanego craftingu. Od alchemii właśnie jestem tutaj w tym, po rzemiosło takie inne. Niektóre przedmioty, nie wiem czy wszystkie, trzeba wykonywać na przykład u kowala za pewną opłatą. Na przykład taki strój wojskowy. Mamy różnego rodzaju książki, które możemy poczytać. Tu jest dosyć ciekawe okno, postacie, o których też możemy tak samo poczytać, co też trochę fabularnie nakreśli nam, o co chodzi.
w tej grze, ale nie do końca, bo warto chyba bardziej sobie, nie wiem, pierwszy chociaż sezon obejrzeć tego serialu, co wspominałem wcześniej, żeby chociaż część wiedzieć, o co chodzi. Na szczęście i na moje szczęście obejrzałem, zanim kupiłem tą grę. Mamy coś takiego jak bestiariusz, dzięki któremu możemy się dowiedzieć odnośnie różnych potworów, które czyhają na nas. Oczywiście najpierw musimy te potwory znaleźć, na, e, znaleźć w grze po prostu i wtedy właśnie się nam odblokują tutaj informacje na temat tych potworów. Jak je można, jakie, jakie są sposoby na nie, jakie, jakie mają wrażliwe punkty, jakie mikstury możemy tutaj użyć na takie potworki i tego typu rzeczy. Jak widać, no jest tych potworów dosyć, ale nie wszystkie jeszcze odblokowałem. Niektóre są bardziej fabularne, jak na przykład taki poroniec, który akurat był częścią fabuły i którego udało, nawet nie musiałem go zabijać, wystarczyło rzucać odpowiednie zaklęcia. No i tak, mamy różnego typu zadania, jest oznaczony poziom, gdzie możemy sobie po prostu zobaczyć, czy dane zadanie nie jest zbytnio trudne dla naszej postaci, bo nasza postać właśnie zdobywa poziomy. Ja jestem dopiero na szóstym, bo to niedawno zacząłem. Zaczynamy oczywiście od pierwszego poziomu. I tutaj później, jeżeli co poziom uda nam się zdobyć odpowiednie punkty doświadczenia, żeby odblokować poziom, odblokują nam się punkty do rozwijania naszej postaci. I tutaj mam jeden punkt dostępny, który mogę sobie użyć. Może sobie użyję tego. No i super. Mamy różnego rodzaju umiejętności naszej postaci. Trzeba poczytać na ten temat, o co chodzi dokładnie. I tutaj też możemy w odpowiedni sposób naszą postać rozwijać, bo dzięki właśnie takim mutagenom, które występują w grze, dodatkowo na przykład zwiększają nam życie do dwieście procent, albo mogą nam zwiększyć moc znaków. Tutaj akurat o pięć procent, ale dodając na przykład inne umiejętności do tego okna możemy sobie zwiększać właśnie, bo rzecz biorąc sam ten mutagen ma moc pięćdziesiąt, ale właśnie tutaj dodałem do niego zdolności, które właśnie zwiększają jego moc. Także trzeba to sobie łączyć. W bardzo ciekawy sposób to jest tutaj stworzone, takie dosyć to skomplikowane jest i nawet fajnie, bo fajne rzeczy można sobie tutaj potworzyć i naszą postać rozwinąć w kompletnie inny sposób. No i mapa świata jest dosyć rozległa, nawet bardzo rozległa, bo to jest jeden kawałek mapy, a tak naprawdę ten świat jest większy. W zasadzie tak przyglądając się temu, to mamy w zasadzie cztery pomniejsze jeszcze mapy mamy, po których możemy podróżować. Nie wiem, czy to z dodatkiem, czy bez dodatku, ciężko mi to opisać, bo ja od razu włączyłem sobie rzecz z dodatkami. No jak widać, sporo rzeczy jest do odkrycia, tam gdzie znaki zapytania, tam są jakieś inne różności. Ale tak, no większość wam opisałem, a zobaczmy, jak wygląda walka z takimi potworami. O, coś ten olej się z... Nie, no jest, dobra, wyciągamy srebrny miecz, bo na potwory trzeba mieć srebrny miecz. Tam mamy wodną babę, a tutaj mamy utopiec. Także trzeba ich posiadkować i trzeba uważać, żeby nas nie zaatakowały takie utopce. Więc uniki w tej grze są bardzo ważnym elementem, ale także rzucanie tych pomniejszych czarów. Bo jak widać, nie walczymy z jednym wrogiem naraz, tylko z kilkoma. O, odcięła mu <laughs> się głowa. Odleciała mu głowa. No już następni dołączyli, także łatwo nie jest na razie. Później możemy podnosić różne rzeczy przy, przy zwłokach naszych ofiar.
Jeśli Janek nie jest zmyślony, na pewno zostawia za sobą ślady.
Używamy tutaj zmysłu wiedźmińskiego, żeby wytropić ślady.
Ślady prowadzą do jamy. Ciekawe, czy jest w środku. Janek? Nie bój się.
Jesteś oblakinią? Jaroszkiem? Aha, uboże. Mało was zostało na świecie. Poszukuję szarowłosej dziewczyny. Widziałeś ją? Opowiedz mi wszystko po kolei. Gdzie ją widziałeś? Co robiła? To dla mnie bardzo ważne. Dlaczego? O co chodzi? Nie możesz mówić? Dlaczego? Straciłeś głos? Mogę ci jakoś pomóc? Chcesz, żebym za tobą poszedł? Cóż, chyba nie mam wyjścia.
Zadania są różne. Czasami spotykamy jakichś cięższych przeciwników. To akurat były takie słabe potworki, co w sumie nie były takie groźne dla Wiedźmina, bywają groźniejsze. No, w grze po prostu wykonujemy różne zadania, które nam powierzą tutaj różne postacie. No, to jest typowe R P G. To jest typowa gra R P G.
Jesteśmy na miejscu? Pozwól mi się rozejrzeć. Na tej półce jest coś, co sprawi, że zaczniesz mówić. W takim razie wejdę tam.
Coś mi się wydaje, że tam coś będzie złego na mnie czekać. No ale zaraz się przekonamy. Jakieś wrony tam latają na górze, no ciekawe.
Może chodziło mu o tę butelkę.
O kurde, zginąłem od upadku, no to fajnie. <laughs> No jak widać, można w głupi sposób zginąć. Jednak można zabić Wiedźmina. A ja myślę, że na tym odcinku zakończymy i się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, cześć.